Cykl mi się w ogóle bardzo podoba, jeśli chodzi też o ten rajd małopolski, naprawdę ja go porównuję z zagranicznymi rajdami, jest bardzo fajny, ciekawy. Fakt, że troszeczkę musimy jeździć w tym roku na większych dojazdówkach, natomiast no też rozumiem, że to jest potrzebne, żeby też tutaj gospodarze tych miejsc też mogli się pokazać, miasta, Maków, Wadowice, w ogóle no. Ja też tutaj jeżdżę na zapoznaniu, jak żeśmy jeździli, nie widzieliśmy tak dużo tych pięknych terenów, co teraz widzimy właśnie na dojazdówkach, górzyste, świetne tereny też dla turystyki.
Jest trudno, ale szybko adaptujemy się do warunków, które panują i robimy, co możemy. Na tą chwilę prowadzimy w klasie, chyba prawdopodobnie mamy piąte miejsce w generalce. Teraz na odcinku Mucharz udało nam się wyjechać czwarte miejsce w klasyfikacji generalnej na odcinku, więc jest fajnie.
Przejechaliśmy do tej pory 4 odcinki, został odcinek miejski. Na tych 4 odcinkach popełniliśmy, myślę, delikatny błąd z doborem opon, ale była to całkiem bezpieczna wersja jak na warunki pogodowe, które towarzyszą na tym rajdzie. Także no zobaczymy, chłopaki szykują auto, za chwilę jedziemy na 9. OS w samym sercu Wadowic, także postaramy się tam zrobić małe show dla kibiców i zobaczymy, co z tego będzie.
Wczoraj do wieczora to w ogóle szło po mojej myśli. Dzisiaj po pierwszym odcinku się Krzysiek Święcicki z nami zrównał. No i co? I kapeć. Taktyka była, żeby w końcu ukończyć rajd. No jak zobaczyliśmy, że z Krzyśkiem blisko się tniemy, no to przyatakowałem, no i na kapciu się atak skończył. No później już psycha się nadszarpnęła no i tyle. No i teraz trzeba dojechać. Jest szansa na podium, ale to trzeba pojechać szybko a liczyć na to, że ktoś się wykrzaczy, to nie fajnie.
No, samochód jest napędowy, ale jednak nie ma tyle mocy, żeby na tych suchych partiach zarzucał tyłem. Także jest w porządku, opony kleją, jedziemy na deszczówkach. Myślę, że jest w porządku.
Plan jest taki, żeby dzisiaj się dobrze bawić, dojechać do mety, przejechać jak najwięcej kilometrów, żeby zdobyć jakieś takie doświadczenie, bo ostatnio mieliśmy małą przerwę w startach. Rajdu Nadwiślańskiego nie jechaliśmy, więc chcemy się jak najlepiej przygotować i myślę, że dopiero od rajdu rzeszowskiego będziemy planowali jakieś ściganie.
Było w rowie. Wyniosło nas na dosyć wolnym prawym zakręcie. Było dużo syfu, było trochę jakieś wzniesienie, no i nas wyciągnęło. Myśleliśmy, że nie wyjedziemy. Na szczęście zebrało się tam trochę kibiców i byli nas w stanie wyciągnąć, wypchnąć, ale no, był moment, że myśleliśmy, że nie wyjedziemy, potem już tylko chcieliśmy się dotoczyć. Zresztą w ogóle plan na ten OS był taki, żeby dotoczyć się do mety. Udało się utrzymać przewagę, więc mamy zwycięstwo w klasie. No ale to nie był dobry przejazd.
W dniu dzisiejszym dwie rzeczy. Urwała nam się łapa w nowej skrzyni Sadewa, co jest bardzo dziwne, nie wiem, czemu tak się stało. Jechaliśmy całą pierwszą pętlę, bijąc biegi w górę i w dół ze sprzęgłem. Tam trochę traciliśmy, bo się zdekoncentrowałem dosyć mocno, bardziej koncentrowałem się na obsłudze skrzyni niż na notatkach pilota. I na drugą pętlę, kiedy już serwis nam naprawił auto, myślałem, że będzie wszystko super, straciliśmy wspomaganie.
Niedziela zdecydowanie jest najtrudniejsza ze względu na to, że bardzo śliskie są dzisiaj te odcinki, a my jeszcze bardzo zachowawczo znowu pojechaliśmy z oponą rano i założyliśmy 4 deszcze. Mieliśmy ze sobą 2 sliki, założyliśmy go naprzód, no ale tym sposobem płynął nam tak tył, że ciężko nam się było utrzymać w dobrym tempie na drodze. Cieszę się, że tu jesteśmy. Będziemy dalej kontynuować to w tym tempie, jaki nam się uda osiągnąć. Więc jakby wynik, na który Który mamy teraz, brałbym w ciemno przed rajdem, więc chcemy to utrzymać i pojedziemy dalej.
Gratulacje dla organizatora, bardzo, bardzo trudne, wymagające odcinki, super organizacja. Wiele, wiele, faktycznie wiele syfu, wiele chytrych miejsc, także było bardzo ciężko, ale jesteśmy zadowoleni. Na mecie wygrana klasa, wygrana generalka historyczna, trzecie ogólnie w rajdzie w historykach, także jest super.
Rajd był z mojego punktu widzenia stosunkowo trudnym rajdem, dlatego że odcinki były bardzo szybkie i stosunkowo zróżnicowane, w szczególności Zawoja. Jest to bardzo trudny odcinek, gdzie można się spodziewać wielu elementów, czyli wąskiej, krętej, bardzo szybkiej drogi, później jeszcze dużo szybszej przez bardzo szerokie partie. No, tym bardziej jestem zadowolony, że jestem na mecie i zrobiliśmy z Michałem Trelą taki wynik, jaki jest, czyli pierwsze miejsce w generalce i pierwsze miejsce w klasie.